Jeb.
Halo, cześć.
No i przenieś na T S-ie.
Dzień dobry. Może nikt nie wbije. Witam serdecznie. Kolejny odcinek z Górali V trzynaście, znaczy piętnaście, tak akurat.
Zdecyduj się.
User was moved out of your channel. Channel.
Ej, tak, szyb, szybki change position. Jak dokładnie widzicie, jestem z Johnem i jeszcze jest Chillu na odsłuchu.
No cześć.
Na detoksie.
Your channel was edited.
O, widzicie, a nawet ja nie muszę zmieniać.
<laughs> O F N.
O F N. Dzięki. No i jedziemy sobie kulturalnie. Zrobić dzisiaj sianko zbierać, bo jakoś że już wyschło, czas przyspieszę do piętnastu. Już czekamy na nasze żniwa, które już niedługo tutaj będą. W następnym odcinku na pewno zajmiemy się jeszcze pryskaniem buraku, bo jeszcze temu buraki będziemy pryskać. Znaczy Johnny będzie pryskał, ja będę pewnie belki układał dalej. Bo liczymy, że trochę ich tu wystąpi, tych belek. Przynajmniej ja na to liczę. No i widzicie, czterdziestka nasza występuje w roli dzisiaj pociągowej. Czyli będzie, będzie gibać belki. Bo jak ładnie się dymi z tej prasy. Widać, że suche. Tyle przejechałeś już belkę masz? Kuźwa, już myślałem. No już coś zdupcył. Już popsuło się, bo stoi. Już popsuł.
Czekaj, czekaj, czekaj. To jest. Houston, we have problem.
Jaki ma znowu problem? Jadę, złożyłem se widły.
Jak jeszcze prasa chciała wy wypluć kostkę, to byłoby fajnie.
No masz. Ale ponoć tak prasa ta działała, no.
Działa, działa na singlu bez problemu. Ciecha też działała.
Na multi?
Mhm, tylko że pokosy było widać, nie?
No bo administrator musi ten. Pokaż, ja wejdę, może spróbuję, może mi się uda.
Może ty.
E, wyłącz prasę, rozładuj prasę.
O.
Nie wiem, że ja muszę prasować.
No ja chciałem belki zbierać. Czekaj, bo mi... Mi, mi na przykład nie zbiera pokosa, no nie?
No, jeszcze tylko trzech modów mi brakuje.
Weź jedź. Trzech modów ci jeszcze tylko brakuje? Zbie- zbiera ci?
Trzech modów, no.
Nie.
To weź jeszcze może obniż ją. Coś takiego. Teraz nie zbiera w ogóle tych. Też nie zbiera. Chyba, że ci zbiera w ogóle w, sam, w tym, w ciągniku?
Nie.
Karwa, kawunia. No kuźwa. Żeby go tak... Siano. Amount cztery tysiące. Ja weź wyjdź. Jeszcze jedną rzecz sprawdzę. Piszę, żebym rozładował pracę, no nie? <laughs> Ale kikut!
Spoko. Dawaj tylko.
No i teraz działa, no nie? Nie, musimy zmienić tutaj chyba centymetry.
No jest ustawione, była na metr, jak ja miałem.
Nie?
Ty to zbierasz.
Ale, ale te, te belka mała jest kapitalna.
Jaki fail.
Nie? Teraz na metr dwadzieścia ustawiłem.
No. Metr dwadzieścia będą optymalne.
Jeszcze tylko dwóch.
Jaki fail.
No ale ja tego nawet nie wiedziałem, no nie? O! Kuźwa, przez przypadek mi się nacisnęło i się... Normalnie działa teraz. Na X się, na X się rozładuje. Dobra, teraz... Pozycja robocza poproszę. Czekajcie, bo jeszcze muszę obczaić, jak to, te widły działają, bo jeszcze tych wideo to nie słuchałem, jak one, nie, nie widziałem, jak one działają, ale ponoć są kozackie, tak więc...
Są te, co na Filmorze będą?
Tak. O! No dobra, zadziałało. Tak, te same co na Wielmorzach są. No jakie się będzie ten? Zdejmowało z nich? Pole są zablokowane.
A zniknęła ta mała belka, no nie?
No, no bo tam przepchnięta lekko.
Ale widać, że ta tamta belka, no nie? Ta stówka jest inna. A, Z to się odblokuje, dobra. Już wie, czyli wiemy, że... Kurde, trochę w złym miejscu, żebym się stanął tu tymi przyczepami, ale to nic. No i jak widzicie, belki będziemy układać, czyli może być troszkę nerwów, ale to tylko um, z mojej strony, ale raczej nie powinno być. Bo akurat te belki się dobrze układa. No i proszę bardzo.
Hmm, hmm, hmm.
Co ci się znowu stało? Nie możesz rozładować?
A, nie.
Dobra, to ja będę pracował w takim wypadku. No, belka uciekła.
Ja. Jaki file.
Kurde, czekaj, bo mi się... Kurde. Przełączyło mi się, tak? Nie. A. Dlaczego to się kurde nie chce teraz opuścić?
Bo masz jedną metrową, drugą masz metr dwadzieścia, nie?
Ale nie. Powinno się...
Nie no, ten odcinek to będzie jeden wielki fail.
No ale kuźwa, dlaczego, tak? Ale coś się zdupcyło z tymi belkami. Dobra, o. Teraz powinno być git. Dobra, wezmę sobie tylko jedną belkę może.
Ty to może ja mam pomysł.
Au. Co?
Jak to się renderuje? To może szybkie cięcie relogii z powrotem?
A co ci to da?
Może się prasa w logu coś tam jej przestawi.
No, to, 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 następny, następny wymyślię, kurde. Proszę bardzo.
Krzywo.
Tą belkę trzeba na drugą przyczepę postawić w razie czego.
Albo na, sam, na samą górę.
Nie, tu już nie chcę, nie mam. To jest za różnica. Masz. Tylko musisz uważać na automatyczne ładowanie, jak wkładasz na ten. No, no, ja będę pracował. No, czyli praca działa tak samo jak w trzynastce. Bo w trzynastce to samo było. Tak samo u Alloka było, z tego co pamiętam. Też był podobny problem.
A, bo ona tam tabelka uciekła. Nie no, ale tego to się nie spodziewałem, że tak ta prasa będzie działać.
No ale przez to, że u Krzycha wszystko fajnie normalnie działało, nie? Bo prasowałem.
No może on miał inną wersję.
Nie, to samo.
Ja nie wiem.
Nie wiem. Może dzisiaj taki dzień.
Możliwe. Może to też dlatego, że tutaj masz problem z tym. Z wielkościami tych belek. No kuźwa. Ale jaja. Powinno być metr dwadzieścia, no nie? Wyszły me-, wyszła metrówka.
E, to odcinek będzie jeden wielki fail.
Bez przesady. A wiesz, to niesamowity fail to to nie jest. A nie.
Niesamowity może nie, no ale fail to fail.
Chociaż to chociaż taka sama wielkość jest. Może mi się coś powaliło. O Boże, to nie jest fail, kurna, bez przesady. Przecież nie będziemy się ciąć z tego powodu.
Ej, tępą stroną noża.
Nie wiem, jak się bawisz.
No i jak się ciąć, to się ciąć... Tak o, nie?
Hmm. No ciekaw jest, ciekaw jestem, dlaczego ta prasa tak działa, ale fa-, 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 fajnie wygląda ta prasa, podoba mi się. Wygląd tej prasy.
Jeszcze jeden mod.
Jaki?
To self-made Gewicht. Chyba obciążnik jest.
Self-made made Gewicht? Tak, tak, to jest obcią-, obciążniki te większe. Te takie, jedna, jeden taki naprzód jest taki jak zderzak, a drugi taka, taka wielka beton, betonowe coś.
Kurwa. Mhm.
Betonowa krowa.
A ja wiem, dlaczego nam się może ta prasa na początku zbugowała, że takie małe wyszło, no nie? Bo tam najpierw nam wyszła metrówka, a potem może dwudziestka wyszła i dlatego. To mi się wydaje, że oryginalnie jest granie me-, metr dwadzieścia, no nie?
No oryginalnie jest metr dwadzieścia.
No i to chyba dlatego tak było to spowodowane, ale nie jestem pewny. Tak mi się tu coś widzi. Kurde, po nierównym jadę tą prasą. Wybuchnie.
Ale no przyjemnie się zbierało tak o belki, tak jak się same nakładają, no nie?
Nie.
Ty kuźwa, ty jesteś inny. Wejdź i zobacz, czy cię nie ma z drugiej strony.
<laughs> Okej.
No, no i tak to wygląda dzisiaj na P G R. Mam nadzieję, że już niedługo nam się zrobi i zrobi, przejdziemy do żniw. Jeszcze będziemy na pewno w następnym odcinku, ja będę układał te belki z sianem. I na pewno w następnym odcinku Johnny zacznie pracować i zamówimy ekipę do ogarnięcia naszego bizona. Oj, bizona, naszego kom-, kombajna do y, prac żniwnych.
Wektora.
Tak, w, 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 Wiktora. Cara Wiktora drugiego z Rosji. No i postanowimy, zamówimy jakąś ekipę i zobaczymy, ile nas to wyniesie. Wszystkie takie pierdołki tam do załatwienia.
Ja bym ostatnio zamówił serwisanta, to go łyknął cztery tysiące.
Jeszcze na tyle to mnie stać.
Najwyżej opchniesz, co nieco.
Tak, najwyżej opchnę, opchnę skiny w C S-ie.
No. Me, med, meduzie.
Końce W.
No, końce na W opchnę.
No, mam wszystkie mody, ale już nie muszę tam wbijać.
No już teraz to już nie musisz.
No ale możesz.
A co, co to zmieni?
<laughs> Nic.
Będzie siedział w traktorze.
No właśnie.
Będzie synchro.
To samo by robił, jakbym wszedł za pierwszym razem.
No i będzie synchro.
No ale ważne, że mody mam. <laughs>
Tak.
Kompletował.
No, ale fa fajna prasa, podoba mi się ta prasa. Mimo wszystko, mimo że wszystko, ale fajnie wygląda z tyłu, jak się dymi tak za nią, no nie? Znaczy kurzy, dymi się.
Gdy mi to się obok Johnny'ego.
No, no, no właśnie.
Fresh.
A Johnny teraz nagrywa, a dwieście metrów od niego pali się chałupa.
No i co zrobię? Nic nie zrobię, no.
No ważniejsze nagrywanie z luftem, widzicie.
To pójdę z karnistrem i będę dolewał, żeby nie zgasło za wcześnie.
Tak, no dokładnie, no przecież tak się robi. Nie wiesz, że od jednego podpalenia dziesięć złotych się dostaje.
Jakoś tanio u ciebie.
Zagaszenie czy jakoś to, nie wiem, nie wiem ile dostają ci z Ochotniczej Straży Pożarnej zagaszenia.
dwieście złotych za wyjazd.
No to na przykład.
A ci zapodpalają strażacy?
Hmm.
<laughs> pięćset.
A to co innego im jest. Pięć dych. Od każdego.
Razem z czterysta.
Jedno na końcu masz jak coś. Prasę.
Prasę czy belkę?
Belka.
Proszę. Ej, czego ja jadę tylko czternaście na godzinę? Mimo że mam W wciśnięte.
Shift i strzałka w górę i w prawo.
O!
Co? To, co on gada?
Kliknij shift, strzałka w prawo. Strzałka w prawo i do góry.
Masakracja.
A co, a co, co to, co to zmienia?
Tak zwane przełożenie i pedał gazu.
O, za... Mhm. No nie wiedziałem, że coś takiego istnieje. Łoj, teraz za szybko.
Drive control.
A tego drive controla to nie znam.
To jest, wiesz, zabezpieczenie przeciwko chillowi, żeby nie szalał.
A. Rozumiem.
Taki jest limiter jak z trzynastki, no.
Hmm. Dobra. A wezmę... Kurde, za szybko. Mhm. Będę szalał. I co było wczoraj ten? Chillu będę szalał za tobą jak dzień w kukurydzy?
Już chillu szalał jak dziko młodej kukurydzy.
Nie było.
A to D J jakiegoś mieliście czy zespół?
Nie.
Lufty, to ty nie pamiętasz, co było wczoraj w no...
Ja wczoraj nie grałem.
D J-a.
Ja, jak to nie?
D J mieliście? Czy chuj, czy trzeba dzwonić do mnie?
No, trochę daleko, ale...
Przyjechałem. To jakaś ciulowa muzyka była.
Tak. Nie, no nie było najgorzej, no.
Już dał radę.
Chociaż, chociaż niektóre to takie hmm, smętne, że...
Jakiegoś starego D J mieliście.
Nie. Taki... No...
Fra Francek kimono, co, co ty?
W twoim wieku to może stary, no. <laughs> Nie no. Nie.
Czuję się obrażony.
Nie no, ile to masz lat?
Więcej niż Lufty.
Ja dwadzieścia...
<laughs>
Dwa, bo pewnie rok młodszy od mojego brata.
Tak, dwadzieścia dwa, tak.
No. No to on miał może z dwadzieścia pięć jakoś tak.
Nie, to mój rocznik.
Ale to słabo. No i szybkie prasowanko. Jakim cudem? Ej, tu nie, tu nie ma siana, ale prasa prasuje.
Aha. Może to jest, wiesz, z tego błędu, wiesz co, z grabiarkami.
Hmm.
Co on tu robi? Ledwo.
Pies gdzieś mu w los. Czyli czy suka, czy on co, co on tam ma. Jeszcze może spra sprasuję jedną belkę na zielono. Jak się uda. Mówię, pies mu w las.
Nie wiem co jest, ale... Coś ich autozbieranie gdzieś nie chce.
Musi, musisz mieć na podłożu, a przełączyło ci się ten.
No mam przełączone na widły.
Może jeszcze raz przełącz, bo ja też tak miałem. Nawet pobocze sprasuję, rozumiesz ty to?
O, no to możesz. No w końcu to było...
Do zebrania. Będę szalał za tobą, jak dzik w kukurydzy. Czasem cię zabiorę na wycieczkę do Pizy.
No bez jaj.
No, z jajami.
Powróciłem.
Pies ci gdzieś w los.
Nie pies, auto. Kurde. Gdzieś mi tu wjeżdżał niepotrzebnie.
I go pieprzył.
No z kamieniem niepotrzebnie wjeżdżał. Z drugiej strony miał wjechać.
Mhm.
No.
O, patrz jaka zielona beleczka. Bardzo ładna. Zielona trawka.
Ładniejsze, ładniejsze nie widziałeś, mówisz.
Ładniejsze nie widziałem w życiu, ale naprawdę bardzo ładne belki wychodzą z tej prasy.
Takie okrągłe.
Takie okrągłe, dokładnie. Takie amerykańskie.
Wow. To, to prasa rolująca nie robi kostek?
Nie, ty nie słyszysz. Ej, my nie jesteśmy Alloc, żeby tak, takie błędy popełniać.
No ej, ale to było wtedy przekozackie.
To, to też była prasa John Deere'a.
No to była ta sama prasa, wiesz?
Dobra, Boże kochany, ale ja nie jestem Alloc. Proszę mnie tu nie ob...
Nie testujemy modów na odcinku.
Proszę mnie tu ten, nie porównywać do takich osobników tutaj, no dokładnie. To jest zbyt wysoki poziom na moje umiejętności. Jest wyższy po poziom ciepania gnoju. No, obkoszone, fajnie. Jeszcze jej z jednej strony obprasuję, to może jeszcze jedna belka. Tam jedna zielona belka będzie, to trzeba będzie ją zgarnąć jakoś.
Tak. Na razie ja tu walczę z tymi widłami.
Zaraz ci, to ja pomogę ci.
Auto zbierania na te układania tych przyczepów to jest masakra.
No trzeba uważać, bo ci zapierdzieli wszystko, co tam jest. Dlaczego trzeba sobie to wyłączać? No i na pewno musimy w jednym z odcinków wziąć się tutaj za niejakie wykoszenie rowów. To ja będę kosił na pewno przed żniwami jeszcze może. Jeden pokos, skoro żeśmy już tak się dogadali, to ja wam pokażę, jak ta ksiarka działa tu.
I pokoszę też. Tak więc no stress. No jeszcze kurna nie widziałem, żeby prasować pobocza, no nie? Nie no, raz widziałem. Ale to były takie... Kuźwa, dobre to. Prasują pobocza, kuś. Brakuje, brakuje im kurna trawy w domu, to prasują pobocza.
Tam auta nie jeżdżą, to czysto jest.
No tak. To masz. Teraz nie mogę rozmawiać. Co?
Temu się nudzi.
To nie, mama teraz powiedziała do mnie.
Ta mama. Ładnie masz tyle zapisanego. <laughs>
No, no, chciała wyjść, chciała wyjść. Będę szalał z tobą jak dzik w kukurydzy. No i dobra. Dobra, zjeżdżam prasą. Nie, tam jedna, dwie belki są, kurde, jedna jest tak daleko trochę. Ale to nic. To nic.
To jak co, ale nie wiem, co mi tak dzisiaj farming Kijowo chodzi. Że młody odmawiałem posłuszeństwa.
No, źle działasz na nie, dlatego, rozumiesz.
No też może być. Ja się na tym nie znam.
Rozumiesz, złe feromony i te inne pierdoły. Dobra, ja zjadę na gospę.
Gospel?
Ta. I chy, co podłogę. I kto ma jointa, nie ma jointa, jointa, kurwa, bęs. Ej. Gdzie jest wzrost, wzrost roślin włączony, a one nie chcą rosnąć?
Czyli jeszcze nie czas.
Jeruny pijak ja.
O, ale idealna pora na zbieranie belek.
No. szesnasta dziesięć.
Oj, trafił. Do tyłu, panie majster. Daj, ja sobie trochę poukładam, mogę? Dziękuję.
Układaj.
Dziękuję.
Ja to już zabezpieczę.
Ale to jeszcze jedną belkę. Dawaj, chodź po belkę. Ej, pokazuję, że metrówka to jest, no nie? O ta belka, co mam. A, to jeszcze jedna belka. A, jeszcze jedna i zielone zostały. No, a ta, że jest metr dwadzieścia, pozdro.
O nie, masywnie gra. Counter Strike.
Mówisz?
Mhm.
Czekaj. Ben. A wie, wiesz dlaczego ma, ci tak nie działa to? Bo to działa tak, że skoro ty jeździsz i nie masz tego ułożonego na jakim, jakiejś płaszczyźnie, nie możesz tego odblokować.
Mhm. Ja dlatego wolę te widły, co go na początku.
Bardzo. Dobra, ja, ja jadę, pozbieram T T i przyjadę, bo zjeżdża ci, postaw tam koło sieczki, tam gdzie mówiliśmy, że będziemy trzymać te. Jak to się nazywa? Że mówiliśmy, że będziemy trzymać belki, no nie?
Tak, ma, mało realnie, bo tak źle załadowane, no ale...
Jak źle załadowane. No a gdzie miałem to ci wsadzić?
Oj tam, oj tam.
Cicho.
No, no właśnie.
Cicho, bo cebula jeszcze przyjdzie i prawa autorskie wrzuci. Co potem zrobimy? Co poczniemy, co poczniemy?
Nic. Będę żył dalej. Albo zacznę grać w ping-ponga. Razem z Chilowskim.
Mhm, już lecę.
<laughs> A nie lecisz? Dobra, składamy. Złapiemy tą belkę na razie. Ups. Dobra. I teraz jedna była po drugiej stronie. Dobra, to przyjadę sobie tędy. Musimy te belki do karmienia dać, bo... Albo mi się wydaje, albo ten czas jakoś wolno płynie.
Nie, siedemnaście.
Kuźwa, pierwszy tur przechodzi przez ten. Kuźwa, będzie wył ten pies teraz tu. Ku, karwa, kawunia.
O.
Masakra.
Czyli, czyli dogadaj się z nim.
B.
<laughs> Co ty owcą jesteś, ty? Kuźwa, pierunie. Alkoholiku, pijaku, ty.
Nie.
No wiecie, że on wczoraj miał bal gimbazjalny i nachlał się jak bukszpan?
Nie.
Ludzie, to jest dopiero...
Ale jak to tak oranżadą, to, to tak niezdrowo.
Nie.
To, to, to jest dopiero pijak alkoholik. Dokładnie, jeszcze or oranżadą.
Nie. Heleno.
Heleną. Źle się dzieje z tą polską młodzieżą, jak oni będą pracować na, na moją emeryturę. Dobra, zjeżdżam na gospodarkę. No więc kochani, to by było na tyle w tym odcinku. W kolejnym odcinku widzimy się z kolejnymi szalonymi przygodami, failami i w ogóle wszystkim, co jest szalone. Co ja mam więcej powiedzieć? Dziękuję wam serdecznie. Życzymy miłego popołudnia. Tylko z Lufty Games i z naszą ekipą.
Ga, nie, to gamy z lufty.
Games Lufty, tak, czyść. Na razie piąteczka.